Przez sen znowu on. Który on? Który? Który on? Bądź dla niego miła, miła, miła. Bądź dla niego miła. Nie zepsuj wszystkiego od razu. Nie zepsuj, nie zepsuj, nie zepsuj wszystkiego od razu, od razu. Przez sen znowu on się przemknął, więc nie otwierać, nie otwierać, nie otwierać drzwi ani oczu za szybko, nie otwierać drzwi ani oczu, drzwi ani oczu. Niech jeszcze, niech jeszcze, niech jeszcze zostanie. Niech jeszcze zostanie po nocy, która nie do niego i nie do mnie, nie do niego i nie do mnie. Może, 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 może zaprosisz, może zaprosisz na kawę. Nie będziemy, nie będziemy, nie będziemy przecież, nie będziemy przecież, nie będziemy przecież tak. Jeszcze nie. Daj mi jeszcze pospać, poszarpać się, pospać, poszarpać się ze snami. Daj mi jeszcze pospać, poszarpać się ze snami. Potrzebna mi przestrzeń i przerwa, przestrzeń i przerwa, i przerwa, przestrzeń i przerwa na życie. Daj mi jeszcze pospać, poszarpać się ze snami. Potrzebna mi przestrzeń i przerwa na życie. Jeszcze nie, jeszcze przez lewe ramię, na brzuch, pod kołdrą i nie wystawać, nie wystawać, nie wystawać za bardzo, bo zaraz, bo zaraz, bo zaraz przyjdzie, zaraz przyjdzie i zechce, zaraz przyjdzie i zechce, przyjdzie i zechce i nie, nie tak szybko. Jeszcze, jeszcze za wcześnie, jeszcze trochę w pozycji embrionalnej, w pozycji embrionalnej, zanim zrobi się zima, zanim zrobi się zima, zima, zima. A teraz odkryj się i ukryj się i odwróć na drugi bok. Jakim chcesz być kotem?